To, jakie mają aspiracje kolejne pokolenia Polaków, w dużej mierze kształtowane jest przez to, jak komunikują o różnych sprawach gwiazdy.
To pomaganie, które, które, które jak widzimy wiele osób z tak zwanych pierwszych stron gazet wykonuje, to jest chyba najcenniejsze, co możemy zrobić z popularnością.
Przed nami punkt kulminacyjny dzisiejszego wieczoru.
Panią Bożenę Walter, zapraszam.
Magdalena Różczka.
Ewa Błaszczyk.
Jerzy Dudek.
Piotr Kupika.
Majka Jeżowska.
Brawo dla Majki Jeżowskiej.
No brawo, brawo, że mamy kapitułę, że mamy Akademię Filantropii i że będziemy nagłaśniać to, że gwiazdy y, powinny czynić dobro, powinny pomagać.
Pomoc, którą daję innym, e, przede wszystkim e, wyświadczam samej sobie. I to jest dla mnie największa przyjemność i największa frajda. To zmienia moje życie, ubogaca mnie. Ja się z tym lepiej czuję, jestem szczęśliwsza i czuję się pełniejszym człowiekiem.
Chciałabym pokazać ludziom, że warto, że naprawdę warto poświęcić siebie na to, żeby innym ludziom uzmysłowić to, że są wśród nas ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy.
Ci, którzy byli nagrodzeni, naprawdę zmienili świat. Często przekazali po kilkaset tysięcy złotych na hospicjum czy na jakąś inną instytucję po to, żeby ten świat był lepszy.
Ma to formułę troszkę oscarową, nie da się ukryć, ale poczucia walki chyba tutaj ja przynajmniej nie odczuwałem.
W moim wypadku nominowanie do takiej nagrody powoduje, że, mm, że ja się czuję bardziej zmobilizowana do jeszcze bardziej wytrwałej pracy.
dziewięćset złotych po raz pierwszy.
Dobra, tysiąc złotych po raz pierwszy.
Dwa sto po raz pierwszy. Jest dwa dwieście. Czy mamy cztery tysiące? Jest cztery tysiące.
Ludzie patrzą w gwiazdy i patrzą na gwiazdy. I patrzą, jak one się zmieniają, i patrzą, jak się one angażują i widząc, że to ma sens, sami czynią podobnie.
Ten bal pokazuje, że ludzie, którzy teoretycznie, teoretycznie, podkreślam to słowo, mają wszystko, tak? No bo właśnie czego brakuje Magdalenie Różczce? No, ma sławę, jest wspaniałą aktorką, można by powiedzieć to samo o innych osobach, a jednocześnie znajduje czas, żeby pomagać, czyli nie zamyka się w tym swoim świecie, otwiera się, wykorzystuje to, co zdobyła przez lata, żeby, żeby komuś było lepiej. To jest najwspanialsze.
Tołstoj tak powiedział bardzo ładnie. Nie ma niczego złego w tym, że chwalą cię za dobro, które uczyniłeś. Bacz, abyś nie czynił tego wyłącznie z tego powodu. Ten konkurs jest o tyle potrzebny, że oni się sami nie pochwalą.